Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Z Pasją Po Historię. W dniu dzisiejszym e, jestem na Teneryfie. E, wyjechaliśmy z rodzinką na wakacje, tak więc e, wziąłem ze sobą detektor metali. Poszukamy tutaj, sprawdzimy, co kryją tutejsze plaże, ale zanim to wszystko, to zwiedźcie ze mną troszeczkę Teneryfy, zobaczcie te piękne widoki i cieszcie się razem ze mną. E, tyle na teraźniejszą chwilę, widzimy się w reszcie filmu. Do zobaczenia. Powolutku dochodzimy na plażę, która jest najbliżej nas. Tak jak widzicie, Plaza Los Guios, tak się nazywa. To jest pod samym Los Gigantes w Puerto de Santiago. E, zaraz zobaczycie tutaj czarny piasek, piasek wulkaniczny, ponieważ na tej wyspie znajduje się wulkan Teide. Notabene czynny, aktywny wulkan, który ostatnią erupcję miał w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Wcześniejsze, takie naprawdę potężne, gdzie tutaj już zniszczone zostały jakieś miasta, było około tysiąc siedemset, tak więc podobno jest bezpiecznie. Za chwileczkę zobaczycie, jak to tutaj wygląda, jak ocean, bo nie morze, a ocean rozbija się, a już słychać, że fale są naprawdę niemałe. Malutka plaża, tak jak mówię, z czarnym piaskiem wulkanicznym. Jeszcze słoneczko wschodzi, mamy godzinę około dziesiątej. No i co, powolutku będziemy się rozkładać. Zobaczcie teraz, ile krabów, zrobię wam duże przybliżenie. Naprawdę sporo. I one tutaj zawsze się wyłaniają, ale piękne, naprawdę piękne. Jak się podejdzie, będą zaraz uciekać. A tak się prezentuje całe Los Gigantes w Puerto de Santiago. Bajecznie. E, mamy godzinę, już wam powiem, którą. Jest godzina dziesiąta czternaście, mamy dwadzieścia trzy stopnie. Prognozują około trzydzieści w dniu dzisiejszym, szesnastego marzec. Czy warto przyjechać na Teneryfę, żeby się wygrzać słońcem? W tym terminie zdecydowanie. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, jaki koszt takiej wycieczki, my przylecieliśmy tutaj z biurem podróży T U I ze względu na to, że była najfajniejsza oferta cenowo. Jesteśmy w Puerto de Santiago, tak jak już parę razy wspominałem, mamy apartament czterdzieści metrów ze śniadaniami, ponieważ wynajęliśmy sobie auto na cały tydzień, o czym zaraz też tutaj powiem.
E, jeżeli chodzi o koszt, e, czyli trzy osoby, dwie dorosłe i dziecko, apartament, dwa pokoje czterdzieści metrów z ubezpieczeniem e, i z transferem, bo wstępnie mieliśmy wykupiony, to koszt pięć i pół tysiąca złotych za trzy osoby, tak więc bardzo fajna oferta. Dodatkowo wynajęliśmy samochód za sto pięćdziesiąt dwa euro, dokładnie tyle nasz wyszło z pełnym ubezpieczeniem. E, nie musimy się niczym martwić, Autorejzen. Wynajęliśmy Citroena C trzy, będziecie go potem widzieć, e, bo też troszeczkę opowiem. No i tak to wygląda. E, jeżeli będę miał coś do powiedzenia, to się znowu włączę. Siemanko, przenieśliśmy się troszkę w czasie i zabieram Was dzisiaj do Loro Parku. Jest to taki park ze zwierzakami. Zapowiada się bardzo fajnie. Specjalnie dzisiaj zaplanowaliśmy, bo jest troszeczkę chmur, mimo tego, że dwadzieścia pięć stopni. To jest to fajny czas na wyprawę. Zabieram Was, chodźcie i do zobaczenia. Weszliśmy do Loro Parku. Jeżeli chodzi o bilety, to powiem Wam za chwileczkę. Łącznie wyszło na trzy osoby pięćset dziesięć złotych. Park jest otwarty od dziewiątej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści. Tak więc idziemy. Zobaczcie, jakie goryle. Mają taki dość spory wybieg i sobie mieszkają. Impreza trwa w najlepsze, a my idziemy na pokaz delfinów. Patrz teraz koło nas leci. Jak jest ten, to pięknie beka.
A teraz będziemy jechać na orce. Wypływają zaraz orki, będzie kolejny pokaz. Jesteśmy w strefie, gdzie będzie pryskać. Ale chlapią. Koniec pokazu, zobaczcie, jak tu jest mokro. Weszliśmy do oceanarium. No i troszeczkę wam tutaj też pokażę.
Patrz tam jak pływa. Patrz na to, wow. Ej, patrz jak... Ej, mama, chodź.
No i szybkie przejście na lwy morskie. Totemem lew.
Un fuerte aplauso para Tara.
I ostatnie show jakie jest, czyli papugi.
Er ist der Papagei mit der größten Körperlänge auf der Erde. Con su fuerte pico es capaz de romper frutos tan
Zobaczcie na tego żółwia, jakby nam się przydał na wykopki, jak ryje. Nie powinni się nazywać się dziki, tylko żółwie, jak widać. Już się cały prawie schował tam w ziemi. Co za kot. No i kończymy praktycznie godzina siedemnasta. Trochę się rozpadało. Co dziwne. Ale dojedziemy do naszej miejscowości, tam będzie pięknie. Sami zobaczycie. No i na tym kończymy zwiedzanie Loro Parku, tak więc zapraszam Was na to, na co pewnie czekacie, tak więc poszukiwania wykrywaczem metali. Miłego oglądania. Zmierzam do samochodu. Mamy wynajęty na tydzień samochodzik. Tak więc zobaczcie, jesteśmy dokładnie pod Los Gigantes. Tak więc Puerto de Santiago. A ja ruszam w stronę swojego samochodu i mniej więcej dwadzieścia minut drogi przede mną. Widzimy się za chwilę. No ja już jestem w samochodzie. Tak króciutko, co ze sobą wziąłem? Wziąłem ze sobą swój detektor Verse, wziąłem pinpointera, ale nie wziąłem Mi cztery ze względu, że ma wbudowany akumulator, nie chciałem go ładować do bagaża normalnego. I wziąłem ze sobą X-Landa, który ma wyciąganą baterię. Wziąłem słuchafony i co? Taką łopateczkę, która notabene służy do kuwety, do kota.
Nowa, e, więc posłuży mi ona. E, detektor rozmontowałem, część z cewką poszła do mojego bagaża rejestrowanego, a elektronikę wziąłem ze sobą do bagaża podręcznego. No i od cała filozofia. Ruszam. Takie cudeńko ze mną, C trójeczka. Jeździ, to najważniejsze, a my widzimy się po drodze. No i jestem na miejscu, tak jak widzicie. Miejscowość dosyć znana turystycznie, nazywa się Costa Adeje. I co? Ruszamy, zobaczymy, co tutaj ludzie pogubili. Widzę, że jest sporo turystów, ale jeżeli chodzi o plażę, to myślę, że już będzie o godzinie dwudziestej spokój. Tak więc ruszam i pewnie widzimy się za chwilę przy jakichś znaleziskach. I zobaczcie, mamy pierwszy sygnał i to, co miśki kochają najbardziej, dwueuróweczka. Lecimy, tak to wygląda, zobaczcie. Ciężko coś zauważyć, ale uwierzcie mi, że mam nadzieję, że coś wyjdzie. Trzeci sygnał i mamy dwa eurocenciki. Mamy dwudziesteczkę. Wiecie co, będę robił tak, że jak coś więcej wpadnie, to się włączę, bo naprawdę no nie ma sensu, myślę, bo tutaj monet będzie pewnie masa. Powiem wam, że sygnałów wcale nie ma tak dużo, jak się spodziewałem, dlatego nagrywam. dziesięć centów, jakieś dwa pięćdziesiąt na teraźniejszą chwilę, no ale chodzę ile? Z piętnaście minut, więc idziemy w stronę barów, może tam będzie więcej. Pierwsza biżuteria, jakkolwiek zwał, takie cudeńko, ale to gumeczka. No ale jest. Teraz dwudziesteczka, ale słabo, słabo, no ktoś tu musi to robić, słuchajcie, bo to jest niemożliwością, żeby tak nie było. Ale się nie poddaję. Świeżutką dwudziesteczkę, ale zobaczcie, tu jest taki taras i nawet tu się nie da poszukać na Teneryfie, bo jest wszędzie pełno kamieni. Oświetlę wam to kapkę lepiej, czekajcie. O, masa kamieni. Nic się tu nie da zrobić. No nic, kopię obok. No, ale to mi się podoba. Oj, róweczka. Lecimy dalej. Patrzymy, co tutaj będzie. I pięćdziesiątka. Dalej w tym samym miejscu. Tam jeszcze wcześniej wpadła e, chyba dziesiątka czy dwudziestka, już nie pokazywałem. A teraz mamy jakąś taką bardziej świeżynkę. No tak więc fajnie.
Mamy ojraska znowu, ale mi tutaj wariuje wykrywacz, słuchajcie. Śmieci masa, ale coś tu musi jeszcze leżeć. Jest kolejny ojracz. Zajechany tutaj pod taką znowu kładką, ale tutaj jest troszkę więcej piachu, więc próbuję swoich sił. No. No. I takie fanty, zobaczcie. Calaczek. No i pięknie, pamiętajcie. Plus osiemnaście. Ja mam, to mogę. Cosik zaczęło wpadać. Mamy kolejną pięćdziesiątkę. Jestem już troszeczkę dalej. Odsuwam te leżaki i sprawdzam, co jest pod nimi. No i słuchajcie, wiele się wyjaśniło. Spotkałem tutaj lokalsa, który powiedział mi, że generalnie chodzi tutaj dwa trzy razy w tygodniu. Dzisiaj ma trzy euro, tak więc ja troszeczkę więcej. No ale widać, że ta plaża jest robiona, tak więc nie ma co się dziwić, że znalezisk nie ma. No ale co? Pochodzone, ja jeszcze tutaj chwileczkę i, i zbieram się do domu. Zostawimy plażę lokalsom. Ale co sprawdzone, to moje, nie? No, teraz takie cudeńko widać, że kapkę poleżało. Jakiś cukiereczek, zobaczcie. Z diamentem. Szajs metal, ale cieszy. No i witam Was w trochę bardziej cywilizowanym świetle. Warunki dla Was do oglądania niełatwe. Dla mnie było ok, bo miałem, tak jak widzicie, czołówkę na głowie. Ile wyszło? Za chwileczkę to podliczę. Szału nie było, myślałem, powiem szczerze, nastawiałem się na dużo większe łowy. No ale było jak było. Moje pierwsze poszukiwanie za granicą, bo jakoś tak się składało, że co wylatowaliśmy, lecieliśmy w miejsce, gdzie nie można brać ze sobą detektora. Czy Grecja, czy Cypr, ponieważ tam trzeba mieć zezwolenie, a takie zezwolenie dostałem dzień po powrocie właśnie z tych wakacji. No i w taki oto sposób dzisiaj pierwszy raz. Pierwsze koty za płoty, jak to mówią. Czy jeszcze gdzieś wyjdę? Nie wiem. To jest czas, który chcę spędzić z rodziną. A detektor był tylko dla mnie taką dodatkową atrakcją, którą chciałem tutaj sobie spełnić. No i tyle. Widzieliście to, co też mówiłem. Nie chciałem nagrywać lokalsa. Nie pytałem go nawet, czy chce. Pogadaliśmy chwileczkę. Tak jak mówię, powiedział, że chodzi sobie tutaj około trzech razy w tygodniu. Dzisiaj miał trzy euro. No więc trochę, trochę mi lepiej poszło. Ale wiem, dlaczego nie ma złota, srebra i innych diamentów. Tyle z mojej strony. Jeszcze włączę się na podsumowanie. No i mamy już następny dzień. Tak więc zobaczcie, co wpadło.
Jeżeli chodzi o monetki, to mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięćdziesiąt osiem, osiem pięćdziesiąt z groszami. Tak jak widzicie, jakiś taki cukiereczek wpadł. Coś takiego, parę takich zarośniętych monetek. Tutaj z biżuterii, o ile można to tak nazwać, to jedynie takie cudenko, gumeczka, kabelek wpadł. No i co? Śmieci, śmieci, śmieci. A. No i to cudo, nie? Tak więc daroma-, darowanemu nie patrzy się w oczy. Jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, to tak jak widzieliście i to co mówiłem, rozmawiałem z lokalsem, więc czepią te plaże tutaj. Nie ma co się dziwić. Nas detektorystów jest już wszędzie. Tak więc ja Wam dziękuję za ten odcineczek i trzymajcie się. Do następnego.